Bardzo dziękuję za takie serdeczne przywitanie tu w tym miejscu przez pana gospodarza tej uroczystości, przez lektora. Ja oczywiście chciałbym przede wszystkim przywitać mieszkańców Wałbrzycha, tych, którzy przyszli tu dlatego, że to jest ich miasto, ich miejsce, miejsce, gdzie oddają szacunek naszym przodkom, tym, którzy o niepodległość Polski w tym szczególnym dniu, przypominając, walczyli, ale którzy są również tu dlatego, że jest to miejsce tradycyjne naszych wałbrzyskich spotkań. Minął rok od naszego ostatniego spotkania w tym gronie. To był, wydaje się, dobry rok zarówno dla Polski, jak i dla naszego miasta.
Starosta wałbrzyski pan Jacek Cichura oraz wiceprzewodniczący Rady Powiatu pan Stanisław Janor. Komenda Miejska Policji. Komenda Straży Pożarnej. Zarząd Powiatowy Polskiego Stronnictwa Ludowego w Wałbrzychu.
Rozkwitały pąki białych róż. Wróć, Jasieńku, z tej wojenki już. Wróć, ucałuj jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Wróć, ucałuj jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Kładłam ci ja i do twego twój białą różę na karabin twój. Nim odszedłeś, mój Jasieńku, stąd.